Dzień dobry, witam wszystkich na turnieju tenisa stołowego grup zorganizowanych. Witam wszystkich zawodników. Witam patrona naszych zawodów, posła na Sejm Tadeusza Chrzana, pana starostę, który jest zawodnikiem powiatu jarosławskiego, <laughs> burmistrza, który ufundował puchar, komendanta policji, który ma swoją drużynę, powiedział, że nie będzie grał. <laughs> Witam sędziego pana Mieczysława. Oddaję głos burmistrzowi, niech ładnie to otworzy, ten turniej.
Drugi dzień turnieju, ósmego o Puchar Burmistrza, w tym roku pod patronatem pana posła Tadeusza Chrzana. Bardzo nam miło, że pan poseł przyjął patronat. Myślę, że da mu to impuls do myślenia o nas, <laughs> chociaż zawsze myśli, ciągle myśli pozytywnie. Bardzo dziękuję panu posłowi, że ten patronat przyjął i jest z nami, żeby widział, co robi ta Polska taka powszednia. Bardzo się cieszę, że jest z nami pan starosta. Pan starosta w tym roku wystawił drużynę chyba nie do pokonania. Jak widzę tych <laughs> zawodników, to już <laughs> mi się kojarzy puchar <laughs> dla pana starosty i jego drużyny. Ale nie przesądzajmy sprawy. Piłka jest w grze. Myślę, że wszystko będzie się toczyło po waszej myśli, a więc dzięki waszej walce. Cieszę się, że jesteście i przekazuję głos panu posłowi. Niech pan poseł powie do nas choćby jedno zdanie.
No dobrze, ja się bardzo cieszę, że jak zwykle w Pruchniku zawsze coś się dzieje, że i również tenis, nie tylko w Pruchniku Górnym, ale już w Pruchniku Centralnym zagościł tak na takiej dużej, wielkiej imprezie tenisowej. No co, dziękuję organizatorom, dziękuję panie burmistrzu, że jak zwykle na gościnę w Pruchniku i serdeczność zawsze możemy liczyć. Też tutaj dla inicjatorów tego turnieju podziękowania dla pana prezesa Kamila Dziukiewicza, który zawsze chętny do pracy i zawsze chętny do popularyzacji tej pięknej dyscypliny sportu, jaką jest tenis stołowy. Mam nadzieję, przekonany, że zawody odbędą się w fair play. No i niech wygrają ci, którzy najbardziej marzą o tym, żeby wygrać, niekoniecznie
Niekoniecznie najlepsi, ale pan starosta liczy na siebie i na swoją drużynę.
Zdecydowanie tak. Dzień dobry Państwu, Szanowni Panowie, drodzy koledzy, z którymi będziemy rywalizowali. Tak patrzę po składach tych zespołów, no, zaczynam mieć wątpliwości, ale tym niemniej bardzo się cieszę, że po przerwie pandemicznej spotykamy się po raz kolejny tutaj w Pruchniku. Dziękuję panu burmistrzowi, dziękuję panu prezesowi Drużynę zauważył i nas tutaj zaprosił. Panu posłowi, że objął nas patronatem. No tutaj wiadomo, że wspomniane było nazwisko Kamil Dziukiewicz. Ja przypomnę, że tutaj w Pruchniku od tego nazwiska zaczęło się wszystko, jeżeli idzie o tenis. Te współczesne czasy, prawda? Powstał KTS Strażak Pruchnik, Kamil to trenował w pierwszym momencie i później no, mieliśmy trzecią ligę, panie prezesie. Także no, wszystko przed nami. Miejmy nadzieję, że uda się to w jakiś sposób odbudować i ten tenis będzie żył. Są młodzi ludzie, to jest też bardzo ważne. A na dzień dzisiejszy cóż, życzę, aby zwyciężył najlepszy. A tak naprawdę zwycięzcami tego turnieju są wszyscy. Dziękuję bardzo jeszcze raz, panie burmistrzu, za ufundowanie nagród, za zorganizowanie tego turnieju, a panu posłowi, który znalazł czas, żeby się tutaj pokazać, bo potwierdzam jako starosta, że wyciągnąć gdzieś pana posła jest bardzo trudno i to nie dlatego, że nie chce, tylko po prostu czas ma tak zajęty, a jeżeli jest tu z nami, to znaczy, że turniej ma wysoką rangę i ja myślę, że pan poseł u nas zagra, bo tak się umawialiśmy, że będziemy się zamieniali, także życzę miłych wrażeń i fajnej zabawy. Dziękuję bardzo.
Proszę kapitanów o podejście do stolika sędziowskiego. Panie sędzio, proszę panu o głos.
Stół numer 6, Wojdyła Dukiewicz. Stół numer 7, Węgrzyń Kłopot. Stół numer 8, Czarnejko Cebula. Mecz o trzecie miejsce. KKS. Kapitanów drużyn Policji i Śpiewowni proszę o podejście do stołu.
O podsumowanie proszę burmistrza.
No więc ja już co prawda wiem, jakie są wyniki. Ogłosi to oficjalnie sędzia główny. Ja chciałbym podziękować zawodnikom, wszystkim, którzy tutaj są, że byliście, walczyliście. Jest to fajna sprawa. Ciągle powtarzam jedno, że mam przykład na naszych chłopcach z KTS Strażak Pruchnik. Wszyscy chłopcy, którzy grali w tym klubie, wyszli na bardzo fajnych ludzi i myślę, że w życiu ten sport im pomógł, bo większość z nich kończy albo skończyła studia wyższe i podczas tych studiów ten sport był im potrzebny. Także sport jest bardzo ważną dziedziną życia i bardzo dziękuję panu Kamilowi, który zaszczepił ten sport taki bardzo fajny, tenisa stołowego na naszym terenie i dzisiaj jest z nami. Także pan tutaj jest bardzo ważną osobą dla nas i jesteśmy panu wdzięczni. Bardzo dziękuję panu sędziemu głównemu. Od wielu lat jest z nami i bardzo elegancko prowadzi te turnieje i za chwilę ogłosi wyniki. Bardzo dziękuję obecnemu trenerowi panu Adamskiemu. Pracuje z naszą młodzieżą i zaszczepia w nich ideę sportu. I dziękuję organizatorom, prezesowi i zapleczu, bo posiada całe zaplecze. Jest nam bardzo miło, że wśród zawodników jest pan starosta. Pan starosta czeka na medal. <laughs> Myślę, że chyba się doczeka. Pan sędzia wie już wszystko. No także od początku tutaj z nami jest Mariusz Łuc, który to nagrywa i dokumentuje te nasze działania sportowe. Też mu dziękuję. No i cóż, turniej się już zakończył, wyniki będą za chwileczkę ogłoszone. Wszystkim Państwu dziękuję, wszystkim zawodnikom i wszystkim, którzy brali udział za tą walkę. A przede wszystkim też chciałbym podziękować nieobecnemu tutaj panu posłowi Tadeuszowi Chrzanowi, który objął patronat, ale dziękuję mu nie za ten patronat może, dziękuję mu za życzliwość, jaką darzy naszą gminę. Zawsze jest bardzo życzliwy i przyjeżdża do nas, kiedy go zapraszamy, wspiera nas w różnych sprawach. Wszystkim dziękuję.
Szóste miejsce zajęła drużyna policji w składzie Korytko Stanisław, Kielar Jacek, Pilch Kamil, Boryło Marcel. Piąte miejsce Świebodna, Babiś Łukasz, Stanik Dominik, Stanik Krystian, Stanik Kacper. Czwarte miejsce KTS Pruchnik, Sarksjan Zawen, Wojdyła Maciej, Węgrzyn Gabriel, Czarnejko Kryspin. I trzecie miejsce, tu już będę prosił o wystąpienie. Kłopot Stanisław, to jest drużyna powiatu. Kłopot Stanisław, Cebulak Krzysztof, Zając Waldemar, Dziukiewicz Kamil. Albo więcej nagród. Więcej nagród. 5 minut dla prasy. Drugie miejsce Urząd Miasta i Gminy Pruchnik w składzie Olejarz Wojciech, Moskwa Marek, Fudalin Mateusz i Stec Wojciech. A zwycięzcą została drużyna Straży Pożarnej w składzie Szkoła Hubert, Szkoła Stanisław, Szpytma Adam i Olejarz Maciej.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem na początku, cieszę się bardzo, że spotykamy się tutaj w Pruchniku. Cieszę się, że w tak licznym gronie. Cieszę się, że ta rywalizacja była bardzo, bardzo wyrównana, zawzięta. Wszyscy dali z siebie wszystko, to widać po koszulkach, prawda, które jeszcze nie obeschły z potu. Gratuluję, panie prezesie, tej imprezy i myślę, że będziemy się spotykali częściej, bo kiedy ostatnio mieliśmy te zawody? 2 lata wcześniej obiecywaliśmy, że spróbujemy coś zrobić w randze powiatowej, może to się uda. W tej chwili nie mamy pandemii, więc może w przyszłym roku zorganizujemy coś w podobnej formie, ale w skali powiatowej. Nie wiem, czy nam się uda tak fajnie zorganizować, jak tutaj panu prezesowi, panu burmistrzowi, któremu serdecznie dziękuję. No i cóż, gratuluję zwycięzcom, ale tak naprawdę powtarzam raz jeszcze, zwycięzcami tego turnieju jesteśmy wszyscy, bo znaleźliśmy chwilę czasu, żeby troszeczkę tego potu wylać z siebie, a to jest dla zdrowia. Są również z nami młodzi ludzie, także dziękuję bardzo za zaangażowanie, panie burmistrzu, panie prezesie, a wszystkim uczestnikom za udział w tym pięknym turnieju. Gratuluję walki. Dziękuję bardzo.
Kończymy turniej, ósmy turniej tenisa stołowego grup zorganizowanych. Dziękuję wszystkim.